Dzień dobry, dzień dobry, to jestem ja, szeroko uśmiechnięty WrógBatmana Farm. Słuchajcie, to nie jest on. I rzeczywiście jest szeroko uśmiechniętym klaunem, ale zobaczycie w późniejszych filmach jakim. Zobaczcie, gdzie dzisiaj jestem. Poznajecie tych dwóch typów? Coś wam tam później dogram z tego. <laughs> A muzykę? Kojarzycie? Wladek and Kaźmierz. Patrzcie, gdzie jesteśmy. I dzisiejszy odcinek będzie mówił o tym, jak rozpoznać podróbki od oryginałów. Widzimy się za chwilę. Witam Was po raz kolejny. Tutaj prawdziwy ja, czyli Adrian, nazwany przez Was Batmanem. Chciałem Wam tylko pokazać, gdzie my jesteśmy. Ciekawe, czy ktoś rozpozna. Tu w tle leci muzyczka z tabletu, Boże, z telefonu, bo ja nie mam takich programów do obróbki filmów i gramy na żywca, nie? I tak samo będzie, jak odwiedzę klauna. Zobaczcie, jaki ładny staw. Znacie go z filmu, nie? <laughs> A teraz te chałupki znacie? Oglądaliście je wielokrotnie w 3 odcinkach. Tu jest co prawda zakaz nagrywania, ale wam nagram. Ciężko się tak nagrywa z ulicy, bo tu ludzie się kręcą, patrzą się. A przez ten zakaz wypadałoby uszanować prywatność, ale chciałem pokazać wszystkim, gdzie ja mam zakazy i nakazy. I przynajmniej jestem szczery, a nie jak ta mamarna podróbka. <laughs> Zobaczcie, zobaczcie, ludzie, jak tu się pozmieniało przez te lata. Gdzie my przyszli? Popatrzcie, gdzieśmy przyszli. I chciałem powiedzieć, że mieszkam w tym samym województwie, nawet w tym samym powiacie, co prawda już zupełnie inne gminy i dosyć daleko mam. <laughs> Ale wtedy zobaczycie, kto jest prawdziwy.
Bo tam podmokło.
Słyszycie?
To nie, żeby ubrania nie
Nawet se puściłem film, żeby była ta muzyczka.
Oj, nie, późno, późno.
No i dzisiaj będzie jeszcze jeden odcinek o tym, jak rozpoznać podróby od oryginałów i jak marnej chińskiej jakości podróbki próbują zawładnąć światem, a także ostatnio nam nawet YouTube'em, bo jest taki kret, co się podszywa pod wszystkich, ale to zobaczycie w kolejnym odcinku. Tak wygląda ta wioseczka dzisiaj. Nara, cześć.